Witajcie na kanale HardLab. A dzisiaj przyjrzymy się garnkom i patelniom od firmy Kohersen. Jak widzicie, podeszliśmy do tematu poważnie, mamy tego sporo. Było smażone, było gotowane. Zapraszam. Zanim powiemy sobie o zaletach Kohersena i o tym, co go wyróżnia, powiedzmy sobie może najpierw, co mamy do wyboru, spośród czego wybieramy. Mi znane są <clears throat> prawdopodobnie najpopularniejsze, czyli naczynia ceramiczne, stalowe, aluminiowe i te z powłokami nostick, czyli nieprzewierającymi. Każdy z tych rozwiązań ma oczywiście swoje wady i zalety. Z jakiego ty korzystasz, Natalia?
Ja mam stalowe patelnie w domu.
No właśnie, do stalowych zaraz wrócę. Takie stare to kojarzę aluminiowe, one się tak przepalały, no to z nich w ogóle nie powinniśmy korzystać. Mamy też ceramiczne, gdzie ta powłoka mi się kojarzy, zawsze jest obdrapana. To szybko schodziło i nieestetycznie wygląda.
Mhm.
No i <clears throat> tak, takie babcine kwiaty, tak.
To te u babci. Co babcia miała takie w kwiatki zawsze. Tak. Mhm.
No i właśnie a propos stali, czyli moje ulubione rozwiązanie, bo też ma takie właściwości nieprzewierające, ale nie ma szkodliwych substancji, jak na przykład w najpopularniejszych no-stick z powłoką polimerową czy polimeryczną? Polimerową. To tam, gdy <clears throat> zarysujemy tą powłokę, uwalniają się te szkodliwe substancje, a bardzo łatwo o to zarysowanie. I właśnie Kohersen jest zbudowany ze stali, ale z takiej ulepszonej stali. <laughs> Obudowaliśmy się tymi pudełkami, że czuję się jak w TV Mango. W każdym razie Kohersen ma w swojej ofercie chyba wszystkie potrzebne rodzaje naczyń, garnków, patelni. Korzystaliśmy z woka, patelni typu sauté, garnków, garnuszków. To wszystko zobaczycie na przebitkach, jak to w praktyce się sprawuje. Mam nadzieję, że filmy to oddadzą. Chyba dobra. Ja poruszam nimi. O, żaden nie przywarł. Widać to?
Mhm. Wszystkie policzyłem.
Co przykuwa oko, to minimalizm, tak.
Minimalizm i fajny design.
Fajnie szczególnie wyglądają razem, ten matowy czarny, ale chciałem powiedzieć o tych plastrach miodu, czyli powłoce w fakturę plastra miodu, która jest z obu stron. No właśnie, i przejdźmy do budowy. Ta powłoka funkcyjna rozprowadza szybciej ciepło, co też zobaczycie na filmie. Zrobiliśmy taki krótki test gotowania wody. To może nie jest duża różnica, ale w skali roku gotujecie na gazie, gotujecie duże garnki, no to się coś tam uzbiera, że szybciej tą temperaturę pożądaną uzyskujecie.
Tu jest jeden garnek, tu jest drugi garnek. I zobaczymy, w którym szybciej się grzeje woda. Tadam! Super.
Z tej strony są plastry miodu, to jest technologia południowo-koreańska Black Cube. Z tej strony też, ale dodatkowo od powierzchni, na której używacie, w której kładziecie jedzenie, jest jeszcze powłoka Diamond, która zapobiega porysowaniu. Są naprawdę odporne, co też zobaczycie na teście. Tutaj widzicie tą powłokę Black Cube koreańską. No i stalowe rączki. Pokażesz zawartość opakowania?
Au! Fajnie, bo <clears throat> wszystkie są zapakowane w takie woreczki.
Tak. O.
Mhm.
I każda w takim eleganckim woreczku przychodzi.
Tak.
O, pokrywka.
<clears throat> I do każdego jest właśnie pokrywka.
Oprócz powłoki, którą widzicie, ten stop jest wykonany w technologii, jak to producent określa, triplay, triplay, bo tak to się czyta.
Mhm.
Czyli jest to najpierw stal nierdzewna, po środku warstwa to jest aluminium, rdzeń aluminiowy, a na dole jest stal ferromagnetyczna. Dzięki temu też możecie z powodzeniem używać jej na kuchenkach indukcyjnych. No właśnie, i przechodząc do zastosowania, możecie ich używać chyba we wszystkich podgrzewaczach. To znaczy może być kuchenka indukcyjna, gazowa, jakieś tam jeszcze inną nazwę słyszałem i nawet możecie ją wkładać do piekarnika.
Tak. Elektryczna. Piekarnika.
Rączki są stalowe, nie grzejące się, więc
Fajnie, bo jeszcze można myć w zmywarce.
tak, dodatkowo zmywarce.
To jest dodatkowy plus.
No i jeszcze raz podkreślę tą wytrzymałość. Ja nie lubię na nic uważać, nic co się łamie, kruszy, lubię proste rozwiązania. Nawet wolałbym, żeby przypalało lekko, a było wytrzymałe. Tą szorowaliśmy druciakiem, zresztą tak w instrukcji producent pozwala. Używałem widelca specjalnie, wszystko jest jak być powinno. Zrobimy teraz ekstremalny test. Jak to się nazywa? To coś? Mikser?
Blender. Nie, nie wiem.
Blender? Dobra. <laughs>
<laughs>
Okej. Jak widzicie, wezmę pod mocne światło. Potrzymaj, bo muszę z dala od światła. O, jak widzicie, takie coś na patelni nie robi wrażenia, a na pewno w ten sposób nie będziecie jej traktować, więc zwykłe używanie sztućcy jest spoko. Halogenowa kuchenka, tak, o tej zapomniałem, na której jeszcze możecie używać kohersenów, ale dokładnie nie wiem nawet, jak działa halogenowa. Chciałem jeszcze nadmienić,
Czekaj.
Halogenowa. Halogenowa kuchenka.
No coś tam, coś tam. Emitują miękki czerwony odcień. Sprawdziliśmy, żeby być profesjonalnym, kuchenki halogenowe to takie, gdzie spiralna struktura nagrzewa płytę grzewczą. Tak się świecą na czerwono charakterystycznie, to są halogenowe. Dobrze wiedzieć.
Jakby ktoś nie wiedział.
Tak, jakby ktoś nie wiedział. Więc chciałem nadmienić jeszcze o bardzo ważnej cesze rzeczy, którą Kohersen posiada, to że macie te właściwości no-stick bez negatywnych skutków tych substancji, ponieważ Kohersen nie zawiera PFOA oraz PFOS, czego skrót widzicie na dole rozwinięty.
Pukniemy się patelnią?
Co mogę powiedzieć po moich kulinarnych podbojach, to że używało się przyjemnie. Przede wszystkim do mnie przemawia ta wytrzymałość, że nie muszę uważać na urządzenia, które wydałem ileś tam i zaraz będzie do wymiany. Jak tam twoje pichcenie?
Wiesz co, ja smażyłam skrzydełka na niej i fajnie, że nie musiałam dużo oliwy w ogóle nalewać, bo tak naprawdę oleju, przepraszam. Już możesz dać dwie łyżki tam oleju i te skrzydełka będą się fajnie robiły, bo na zwykłej patelni zazwyczaj jest tak, że musisz trochę więcej nalać tego, żeby się nic nie przypaliło.
No tak.
No tutaj dajesz sobie dwie łyżki i tak naprawdę spoko, zrobiły się przyrumienione, chrupiące, więc dla mnie fajnie.
Tak, to też odczułem na ten boczek roślinny smażamy. No i takim moim testem jest to jajko po prostu, bo jest delikatne i widać od razu, czy przywiera, czy nie. Fajnie wyszło na tej patelni, więc no cóż, ogólnie polecamy. Sprawdźcie ofertę, w linkach będzie link do sklepu i subujcie. Znasz?
Nie.
Dua Lipa. Nie, nie. <laughs>
<laughs> Popek monster. <laughs>